Dzień dobry, witam serdecznie, tu Hektary Off Grid TV. Drodzy widzowie, pytanie do Was. Jak magazyny energii mają się opłacać osobie, która załóżmy zużywa 100 zł prądu miesięcznie, albo płaci za prąd 200 zł miesięcznie, albo nawet 300. Wyliczyłem, że gdyby taka osoba, która płaci 300 zł za prąd, zrobiła bardzo tanią instalację, zaraz powiem jak, oczywiście zrobiła ją sama, to taki off-grid byłby w stanie się zwrócić w ciągu 5 lat. To mogę Wam powiedzieć. Ale jeśli ktoś korzysta z usług instalatorów, czy kupuje drogi sprzęt, wówczas termin spłaty wydłuża się niewspółmiernie i pytanie, dlaczego ludzie to robią. Ludzie uprawiają własne warzywa, własne owoce. Są tacy, którzy potrafią pójść w naprawdę duże koszty, żeby kupić na przykład automatyczny kurnik, żeby zająć się hodowlą kur. I pytanie, czy taki kurnik kiedykolwiek spłaci się tej osobie, która zdecydowała się na jego zakup. Są też ludzie, którzy kupują bardzo drogie, fajne instalacje do pędzenia bimbru. I czy to jest tańsze niż zakup czystej w Żabce? Po co ludzie to robią? Bo własne to własne. Własny chleb, własne wyroby, własny prąd. Własny prąd, własna produkcja, magazynowane u siebie, nawet na totalnej prerii, na totalnej wsi, gdzie nie ma dostępu do prądu. O to w tym wszystkim chodzi. Tu nie chodzi o oszczędność. Chodzi o to, żeby być niezależnym i żeby być w stanie wiele rzeczy wyprodukować samodzielnie. Ludzie, jeśli piszą do mnie, to często nie piszą: Dominik, dziękuję Ci, zaoszczędziłem 1000 zł na prądzie. Ludzie piszą: Dominik, dzięki Tobie mam swój własny tani prąd. I to się powtarza wielokrotnie. Czyli ludzie przede wszystkim doceniają, że są w stanie sobie sami ten prąd zrobić u siebie na działce, a nie to, czy to będzie koniecznie najtańsze i tańsze od tego, co sieć jest w stanie im dostarczyć.
Także drogi przyjacielu, jeśli masz jakąś wolną gotówkę i myślisz, żeby zainstalować tą gotówkę w magazynach energii, żeby zainwestować te pieniądze w magazyny energii, to powiem Ci tak, nie jest to interes życia. Nie jest to interes życia, chyba że zużywasz dużą ilość prądu. No to wtedy jest już właśnie inna sprawa, czyli im więcej prądu się zużywa, tym wejście w biznes magazynów energii jest opłacalne. Jest jeszcze inna ważna rzecz. Trochę to będzie oczywiste, co powiem, ale im szybciej zainwestujesz w magazyny energii, to w pewnym momencie przestaniesz płacić za prąd albo będziesz płacił dużo, dużo mniej i to spowoduje, że w perspektywie bardzo długiej, co prawda, to się zdecydowanie opłaci. Więc ja na przykład jestem świadom tego, że jeśli mam już w tym momencie instalację 85 kWh, to słuchajcie, nie zamierzam w żaden sposób tego ani odpuszczać, ani rezygnować. Wręcz przeciwnie, zamierzam cały czas dokładać. Jeśli będę cały czas dokładał i cały czas dbał o to, moim zdaniem w perspektywie po prostu całego życia to się musi opłacić. To nie ma tutaj złudzeń. Ale zachęcam do tego, żeby uczyć się i wykonywać te rzeczy w dużej mierze samodzielnie, bo wtedy to będzie znacznie tańsze, i korzystać z tanich podzespołów, ponieważ te tanie podzespoły tak naprawdę, jeśli chodzi o żywotność, wielokrotnie są dokładnie takie same jak te drogie. Te drogie tylko mają ładny design, sprzedawca dobrze gada i o to w tym wszystkim chodzi. A teraz opowiem, jak stworzyć instalację fotowoltaiczną dla osoby, która płaci 300 zł za prąd i ta instalacja powinna mu się zwrócić w ciągu 5 lat, ale to już jest, tak powiedziałbym, 5 lat z zapasem. Z zapasem. Jaka to jest instalacja? Instalacja magazyn energii 16 kWh, oczywiście oparte o cele LiFePO4 i falownik 5 kW i dodatkowo 4,5 kW paneli fotowoltaicznych.
Ale oczywiście możecie sobie zmniejszyć ilość tych paneli i wtedy zaoszczędzicie. Czyli rocznie za prąd zapłacisz 3600, w ciągu 3 lat będzie to 10 800. I ta instalacja, o której mówię, będzie właśnie tyle kosztować, jakieś 11 tysięcy, ale jest to wersja budżetowa, ponieważ nie policzyłem tutaj kosztów związanych z montażem paneli fotowoltaicznych. Musicie mieć po prostu specjalny system lub sami sobie zrobicie ten system i wtedy będzie taniej. Jeśli zamontujecie panele na dachu chociażby, też nie będzie drogo, ale jeśli kupicie konstrukcję, no to do tego 10 tysięcy trzeba dodać jeszcze. Myślę, że wtedy całość Was wyjdzie jakieś 13 tysięcy. I teraz w momencie, gdy mimo wszystko zrobisz tą instalację za 11 tysięcy, moim zdaniem jesteś w stanie to zrobić, no to musiałbyś nie płacić za prąd przez 3 lata i wtedy ona się zwróci. Więc ja liczę, że mimo wszystko, oczywiście w zimie będziesz płacił za prąd i ta instalacja spłaci się w ciągu 5 lat, czyli 11 tysięcy miałeś zapłacić, powiedzmy ogólnie za prąd, 11 tysięcy zapłaciłeś za instalację, więc w ciągu 5 lat ta instalacja powinna się spłacić. To nigdy nie jest tak, że jesteście w stanie to wyliczyć bardzo dokładnie, ale już Wam pokazuję, o czym dokładnie mówię i moim zdaniem da się to zrobić, chociaż to jak mówię, te 11 tysięcy możecie osiągnąć w momencie, kiedy macie troszeczkę umiejętności manualnych i potraficie konstrukcję sami zrobić, bo można też konstrukcję zrobić bardzo tanio, pokażę Wam to może w przybitce. A cóż to takiego? Moi drodzy, to jest właśnie cała Wasza instalacja fotowoltaiczna. Dokładnie wygląda tak. Wcale nie musi być falownika odrębnego, tak jak jest tutaj. Nie musi być. To jest cała Wasza instalacja fotowoltaiczna. Falownik jest o tutaj. To jest falownik, a to jest magazyn energii. 16 kWh, falownik 5 kWh. I patrzcie, to jesteście w stanie kupić za 7200 zł. Około. Link macie w komentarzu. I teraz powiecie, no dobra, ale ja nie potrafię tego podłączyć. W związku z tym zapraszam do filmu 107 na moim kanale. Dokładnie omówiłem, jak należy połączyć takie rozwiązanie, ale już Wam jeszcze pokażę tak mniej więcej.
Tutaj macie wszystko przygotowane. Macie podpięcie pod panele. Jak się łączy panele, macie też w filmie 107. A tutaj macie wyjście, to jest złącze na wyjście AC. Jesteście w stanie tutaj podłączyć właśnie wszystkie swoje urządzenia i wówczas nie potrzebujecie już żadnych bezpieczników, żadnych falowników czy żadnego okablowania i tego typu rzeczy. Także to jest rozwiązanie, które zapewnia Wam już moc, nazywa się All in One. Jesteście w stanie takie cacko, moim zdaniem to jest cacko, ponieważ ludzie piszą w komentarzach. Bardzo wiele osób już kupiło to. Naprawdę, to się sprzedaje jak świeże bułeczki i ludzie piszą w komentarzach. Dominik, to jest przełomowy produkt. To jest rewolucja, to all in one. Ponieważ za bardzo przyzwoitą cenę 7000 zł jesteście w stanie coś takiego zakupić. Do tego musicie kupić panele. Ja policzyłem w tej cenie 10 tysięcy jakoś 800. Policzyłem, że panele musicie zakupić w cenie około 2800. To będzie 10 paneli 450 W. No i tutaj robi nam się właśnie ta kwota 10 tysięcy. No i jakieś dodatkowe, wiadomo, okablowanie, bezpiecznik jakiś, bez, mówię, konstrukcji fotowoltaicznej. Także trzeba powiedzieć, że dla osoby, która chciałaby mieć to tak fajnie, porządnie zrobione, ten koszt takiej instalacji wyjdzie więcej niż 11, może wyjść 13 chociażby, może wyjść czasem 15, ale nadal jesteśmy w pieniądzach, jakichś normalnych pieniądzach. To nie są, nie proponuję Wam nic, co jest, że tak powiem, lichwą. To jest zupełnie normalna cena za taki produkt, a jesteście w stanie to zrobić samodzielnie lub poprosić elektryka, żeby Wam to podłączył. No i elektryk za, powiedzmy, dniówkę weźmie, nie wiem, 300 zł i będziecie mieć to podłączone. Produkt absolutnie przełomowy. Naprawdę to ludzie piszą i przekazuję Wam taką informację, ale oczywiście nie jest to jedyne rozwiązanie. Możesz sobie zbudować własny magazyn energii. W ogóle powiem Wam tak. Na YouTubie jest bardzo dużo materiałów już odnośnie budowy własnych magazynów energii, ale opartych o ogniwa LiFePO4. I bardzo bym Was zachęcał, żeby sobie przetrzepać tego YouTube'a, ponieważ tam znajdziecie dużo informacji właśnie o tych celach LiFePO4, nie o celach litowo-jonowych, które oczywiście są też porządne, aczkolwiek Moim zdaniem nie ma tej wiedzy jeszcze na YouTubie zgromadzonej, jak robić te magazyny na celach litowo-jonowych i będzie trudniej Wam. Na celach LiFePO4 jest to proste, jest to tanie i żywotność ta sama. Żywotność ta sama, chociaż producenci baterii LiFePO4 chwalą się, że żywotność jest większa, ale ja zakładam, że powiedzmy może być większa, ale musicie dbać o swój magazyn energii, czyli nie ładować pod korek i nie rozładowywać nadmiernie. Ja mam u siebie ustawione maksymalne napięcie 54,8 V. Minimalne to już nie pamiętam, ale na cele nie wychodzi poniżej 3 V na cele. Także jesteście w stanie zbudować sobie taki magazyn energii. Tutaj są akurat cele Hithium i cele Hithium możecie kupić, też Wam podam linka, w Chinach za 51 dolców. Zostawię Wam linka. Taka obudowa kosztuje, moi drodzy, 450 dolarów czy 480 dolarów. To musicie sobie tam przeliczyć. W każdym razie możecie sobie taki magazyn stworzyć za 5000, ale do tego musicie dokupić falownik. Na przykład taki falownik. I taki falownik też będzie kosztował z 1500 zł. Więc moim zdaniem rozwiązanie dla początkujących to jest idealne, po prostu idealne. Cena tutaj jest bardzo atrakcyjna. Dlatego, moi drodzy, to jest do Was należy decyzja, co Wy tutaj robicie. Ja Wam tylko prezentuję produkt i powiem Wam tak. Z mojej perspektywy off-grid to może być oszczędność, ale rozłożona na długie lata. Jeśli oczekujesz szybkiej spłaty, ja bym nie szedł w to, gdybym oczekiwał spłaty w ciągu 3 lat. Ja to traktuję jako inwestycję bardzo długoterminową, w ten sposób. I przede wszystkim traktuję to jako hobby i jako zabawę, bo bez hobby i bez zabawy ja bym się w to w ogóle nie bawił, bo moi drodzy, prawda jest taka, że ludzie, żeby zbudować własne magazyny energii, stawiają własne budynki <laughs> odrębne. Przewody są drogie. Ostatnio sprawdzałem wczoraj, że czujka dymu na Wi-Fi kosztuje chyba prawie 300 zł. Słuchajcie, więc trzeba powiedzieć sobie wprost, że off-grid to jest niezależność energetyczna, hobby, a oszczędność to tylko zależy od Was, czy naprawdę chcecie zaoszczędzić, czy pójdziecie grubo w ten temat, bo są tacy, co wydają po 200 tysięcy na off-grid i dla nich jest to w porządku i trzeba wspierać takich ludzi, bo rozwijają polską gospodarkę. W związku z tym, moi drodzy, Zostawiam Was z tym. To all-in-one z całą odpowiedzialnością polecam, bo ludzie już kupili w dużej ilości sztuk to i mówią, że jest to produkt przełomowy. A tutaj taka sentencja, która może komuś się przydać, ale niekoniecznie. <laughs> Moi drodzy, dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Aha, zapomniałbym. Chcę Wam przekazać bardzo ważną informację. Magazyny energii mogą być tańsze. Mogą być tańsze. I powiem Wam, że jestem w stanie to zrobić, żeby były tańsze w całej Polsce. Ale prawda jest taka, że za mało klikacie lajków i subów. Jeśli byłoby tych subów i lajków więcej, ja miałbym większą motywację, żeby przetrzepać tą Alibabę dodatkowo, nawet pojechać do Chin i naprawdę spowodować, żeby ceny pewnych podzespołów były jeszcze tańsze. Także proszę Was, wbijcie suba, wbijcie lajka, bo moim zdaniem już co najmniej spora grupa osób zyskała dzięki temu, że nagrywam filmiki, a możecie jeszcze zyskać i myślę, że nieraz zaskoczę Was w przyszłości. Wbijcie lajka i suba.